Nie z was, nie z uczynków. Jeszcze wiecie, jakby ktoś nie zrozumiał tego wersetu, albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was, Boży to prezent. No nie zrozumiał, spłynęło jak po kaczce, nie? I to nie jest polityczna aluzja. Nie z uczynków jeszcze, wiecie, tak wali <laughs> jakby maczugą w łeb. Nie z uczynków, baranie ja bym dodał, nie? Nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Przecież wtedy nasza by była zasługa, nasza chluba, byśmy powiedzieli, Boże, dałem radę, daj nagrodę. Nie, dałeś radę być grzesznikiem, dałeś radę być dzieckiem buntu, dałeś radę łamać wszystkie moje przykazania, to dałeś radę. A uratowany jesteś z mojej łaski, czyli miłości niezasłużonej przychylności. Nie od ciebie to wyszło, nie od ciebie to pochodzi, nie ty dołożyłeś coś. Ty powiedziałeś, chcę, ufam, tyle. Nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. I jeszcze dalej. Jego bowiem, nie swoim, nie mieszanym, nie procesów naturalnych. Nowy człowiek jest Jego dziełem w nas. Jego dziełem jesteśmy.